Siema, siema, muszę się tak wychylać tutaj, ponieważ jest tak ciemno w aucie, jest godzina 5 rano, a my sobie dzisiaj ze starym stwierdziliśmy, że jedziemy na obiad do jakiejś ketogenicznej knajpy, a że najbliższa jest w Warszawie, więc wstaliśmy o 4 rano, ubraliśmy się, ja jeszcze nawet kawy nie wypiłam, i jedziemy do Warszawki na obiad, a później wracamy i powiem Wam, czy nam smakowało. A więc tak, lecimy do Warszawki, już mamy za sobą jakieś 3-4 godziny drogi, właśnie zrobiliśmy sobie przerwę na kawę. No i oczywiście restaurację będziemy oceniać pod kilkoma względami. Pierwsza to będzie nazwa, druga lokalizacja, czy w ogóle będziemy mieli gdzie tam postawić autko blisko. Trzecia design lokalu, czwarta smak, makrosy, no i oczywiście jak to wszystko wygląda cenowo, bo my jesteśmy Janusze ze Szczecina i jak jedziemy ze Szczecina do Warszawy, to chcielibyśmy chociaż tanio zjeść. <laughs> A, przepraszam, nie mówi się tanio, tylko niedrogo i dobrze chcielibyśmy pojeść. Jesteśmy już w Warszawie. Co prawda pogoda nam nie dopisuje dzisiaj, bo przez cały czas pada, w zasadzie nie, bo jak jechaliśmy, to świeciło słońce prosto w oczy. Teraz pada, jest godzina 15:35 na zegarze, bo jeszcze załatwialiśmy parę innych spraw i jedziemy wreszcie coś zjeść. Także kiełba w gębie, nadchodzimy. A więc tak, pierwsze wrażenia są takie, że ustawię sobie kamerę, o, elegancko. Pierwsze wrażenia są takie, że jest bardzo, bardzo miła obsługa. Znajdujemy się w jakimś centrum handlowym, chociaż ja w zasadzie nie wiem, co to jest, czy to jest centrum jedzeniowe, czy centrum handlowe. Mieści się tutaj za mną i oprócz samych obiadów dostajemy tutaj jeszcze desery typu Keto Raffaello i orzechy w dwóch panierkach. Ja wzięłam w karmelowej oraz jakiejś tam innej, będziemy zaraz testować. Wzięłam dwa dania, pastrami i żeberka. Ceny wyglądają na początku ok, a później zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie już w praniu, w momencie, kiedy zaczniemy kosztować i testować. Dobra, mamy już jedzonko. Muszę przyznać, że tu jest naprawdę bardzo, bardzo fajne miejsce. Różne restauracje, restauracje świata. Pierwszy raz jestem w takim miejscu, może dlatego, że rzadko bywam w Warszawie. Niestety, ale pogoda nie pozwala nam nagrać czegoś więcej, także lecę szybciutko do auta i w aucie będę testować, jak wygląda smak, jak wyglądają makrosy i zobaczymy, czy jedyna, którą do tej pory poznałam, keto kuchnia w Warszawie, zda egzamin.
Będziemy testować, co tutaj mamy. Proszę. W ogóle to się coś nie rusza, ale nieważne. Na początku mamy kulki Raffaello, zaczynamy od deseru. Kuleczki jakieś takie robiłam już, nie? Te kulki. Zaraz zobaczymy, jak smakują.
No.
Tak kuleczka się prezentuje. <laughs> Mi dałem. Dobra, nie?
Prawdziwe Raffaello.
Lubisz?
Pewnie.
Mamy 2-0 dla Keto Kuchni. <laughs> To później przetestujemy. Orzechy włoskie w erytrolu. Skład też pokażę później. I ostry cynamon. Wzięliśmy to sobie na zagryzkę. Teraz tak, stestujemy jedno danie i drugie. Ło! Pięknie kartonik otwiera. W kartoniku co mamy? Zamawiane było pastrami dzisiaj. Keto City. O ja! <laughs> Taka buła. Nie wiem, jak to ugryźć, ale zaraz będziemy próbować. To ugryzę.
Dla ciebie.
No dobra, widzę jeden minus. Nie dostałam sztućców. <laughs>
Właśnie.
O, patrz na to. Mięsko odchodzi. Tego wszystkiego sosik na podbicie tłuszczu. W ogóle jest tak fajnie. Wchodzisz i wszędzie są restauracje, ale takie małe, z różnych zakamarków świata. Jakaś afrykańska, wege, sushi, Mateusz Gessler tam ma i tak dalej, i tak dalej. Mega fajna sprawa.
To dobre, spróbuj sobie jeszcze.
Już spróbuj. Ale to jest dobre.
Pychotka.
A więc tak, po szybkim przetestowaniu Keto City, pierwsze wrażenia bardzo pozytywne. Ja jestem najedzona. Jesteś najedzony?
Oczywiście.
Tomcio też jest najedzony. Resztę podsumowania zrobię już na spokojnie, na zimno jutro. No dobra, a więc przyszedł teraz czas na podsumowanie naszego wyjazdu do Warszawy, do Keto Restauracji, Keto City Waw, czy też Kiełba w Gębie. Będziemy to oceniać pod kilkoma kategoriami. Nie wiem, czy tak się mówi w ogóle po polsku, ale po pierwsze, lokalizacja. Tak naprawdę nie znam Warszawy, więc nie mam zielonego pojęcia, czy lokalizacja jest dobra, ale jeśli chodzi o sam lokal, sam klimat i miejsce, które było w takiej galerii foodowej, nie wiem, jak to nawet ująć, no to wydaje mi się, że jest to całkiem fajny pomysł. Bo w momencie, kiedy byłabym na diecie keto, wpadłabym do takiego miejsca, zjadła coś dobrego i poleciała dalej. Więc jeśli chodzi o lokalizację, według mnie jest ok. Ciężko mi stwierdzić, czy to jest warszawska dobra lokalizacja, więc powiedzmy, jeśli chodzi o mnie, było miejsce do zaparkowania takie 9 na 10. Jeśli chodzi o obsługę, trzeba tutaj Dodać bardzo ważną rzecz, że tego dnia wstałam o 4 rano, prawie w ogóle nie spałam, bo mam małe dziecko, które jeszcze w nocy się budzi. Kawał drogi musieliśmy przejechać, więc byłam dosyć mocno zamotana już w głowie i tutaj nawet ketony nie pomogły. Dlatego w momencie, kiedy podeszłam do pani i poprosiłam, żeby mi wytłumaczyła, co mają dzisiaj świeżego w menu i jak to wygląda, to naprawdę spełniła swoje zadanie na szóstkę. Podpowiedziała, opowiedziała, poleciła. Jeśli chodzi o to, moim zdaniem takie dobre 10 na 10. Bardzo dobra robota, jeśli chodzi o obsługę. Kolejna taka sprawa, możliwości wyboru menu. Menu było nieduże, co akurat uważam jako plus, bo w momencie, kiedy zaczynamy czytać często bardzo długą kartę dań, to nie wiemy, co wybrać i zajmuje nam to zdecydowanie za dużo czasu. Tutaj było prosto i przyjemnie. Było danie główne, był deser, były orzechy, do których za chwilkę tutaj wrócę. Także jeśli chodzi o całe menu, 10 na 10. I teraz jeśli chodzi o to, co jest chyba tutaj najważniejsze, czyli dania. Moim zdaniem były przyrządzone bardzo dobrze. Jeśli chodzi o kanapkę z pastrami, czy pastrami, w ogóle nie wiem, jak to się do końca nazywa, uważam, że jest to po prostu mistrzostwo świata, jest to ketogeniczny sztos i jakby mogła, jadłabym ją zdecydowanie częściej. Muszę przyznać, że to mięso było tak dobre, że nawet nie pamiętam, jak smakowała bułka, a cały czas zamawiałam tą właśnie potrawę z tego względu, że chciałam posmakować tej bułeczki i zobaczyć, jak ona, jakie wrażenia na mnie wywrze, ale niestety nie mogę Ci powiedzieć, bo cała reszta była tak pyszna, że absolutnie nie pamiętam smaku bułki. Jeśli chodzi o żeberka, tutaj mam takie mieszane uczucia. Dlaczego? Ponieważ ich wykonanie było po prostu cudowne. Tak jak Ci pokazywałam, rozpływały się w ustach, w dłoni. Jeśli chodzi o same żeberka, były naprawdę cudowne. Jedynym minusem było to, że ja zdecydowanie wolę żeberka pieczone. Zawsze gdzie jestem, zawsze w każdej restauracji, w której jestem, zamawiam żeberka, uwielbiam je, ubóstwiam i bardzo często sama przyrządzam, ale to już jest, wydaje mi się, kwestia gustu. Jeśli miałabym oceniać wykonanie, bezapelacyjnie 10 na 10. Jeśli miałabym oceniać mój gust, czy drugi raz zamówiłabym te żeberka? Zdecydowanie nie, bo zamówiłabym kanapkę pastrami, która jest cudowna, ale chyba nie jesteśmy, chociaż nie, słuchaj, to jest mój kanał, więc możemy go oceniać jak chcemy. Wykonanie żeberek 10 na 10, jeśli chodzi o mój smak 8 na 10, zamówiłabym kanapkę pastrami. Jeśli chodzi o te kulki Raffaello, jeden wielki sztosik, także nawet nie będę tutaj mówić nic więcej, bo musisz ich spróbować. Ale oczywiście muszę się do czegoś przyczepić, a w zasadzie nie przyczepić, bo to też jest kwestia tylko i wyłącznie gustu. Mamy orzechy, mocny orzech. Drugie orzechy gdzieś mi zaginęły w trakcie podróży, albo po prostu stary je zjadł, więc nawet nie jestem w stanie ich ocenić.
Ale te orzechy, mamy makrosy 42 gramy tłuszczu, 37 węgli, ale oczywiście z tego 32 są to poliole, błonnik 5,6, białko 11 gram. Same orzechy w sobie wyglądają ok, ale powiem Ci szczerze, że jeśli chodzi o smak, to akurat przy tych orzechach włoskich wolałabym zwykłe. Może też jest to kwestia już zaburzenia spowodowanego przez firmę SFD czy All Nutrition, nie pamiętam, która robi przefantastyczne migdały w białej czekoladzie i cynamonie. I po prostu jeśli chodzi o mnie, ja pewnie drugi raz bym tych orzechów nie kupiła, ale Ty sama musisz spróbować i ocenić, czy akurat takie orzechy Ci będą pasować, czy też nie będą, bo to akurat jest całkowicie kwestia gustu. Jeśli chodzi o makrosy, nie mam do czego się przyczepić, po prostu bierzesz, jesz i chrupiesz. A no i fajnie chrupią pod zębami, więc z samej ciekawości warto zamówić. A jeśli chodzi o całe podsumowanie, była to pierwsza typowo ketogeniczna restauracja, w której miałam przyjemność jeść. Na pewno będę wracać tam częściej. Na pewno polecam Tobie, żebyś odwiedziła kiełbę w gębie. Dobra nazwa, taka chwytliwa i bardzo prosta do zapamiętania. Od razu można sobie to zwizualizować. Kawał naprawdę dobrej roboty, obsługa dyszka, jedzenie dyszka, a cała reszta tak naprawdę nie ma najmniejszego znaczenia. Także jeśli podobają Ci się takie odcinki i wiesz, gdzie są jeszcze w Polsce ketogeniczne knajpki, pisz do mnie, ja będę jeździć, będę sprawdzać, będę testować i będę Ci je tutaj recenzować. A jeśli jeszcze tego nie robisz, to koniecznie zasubskrybuj mój kanał, wciśnij dzwoneczek, żebyś była tutaj ze mną na bieżąco i widzimy się w kolejnym ketogenicznym odcinku. Buźka!